I zobaczmy, jak będzie wyglądać pierwsza zmiana na siódmym torze. Jest Z L K S Zielona Góra, zielone koszulki. Ale po tej pierwszej zmianie jeszcze trudno coś wyrokować, bo przecież jeszcze trzy okrążenia i rusza druga zmiana, też na początku po torach. Z L K S Zielona Góra dość szybko zmieniło, Gwda Piła też. Ale na drugim torze mamy bydgoskiego Zawiszę. Uwzględniając wyrównanie, to oni pewnie będą prowadzić po wyjściu z wirażu. I teraz ostrożnie na tych pierwszych metrach wspólnego biegania na pierwszym torze. Zawodnicy juniorzy, jak wiemy, osiemnaście dziewiętnaście lat, to jak Państwo widzą, sporo doświadczenia. M K S Moc Wrocław poznajemy po kolorze koszulek. Popatrzmy, Zawisza Bydgoszcz, M K S Moc Wrocław i zielone, jak mówiłem, stroje Zielonej Góry. Zmiana w Zawiszy rusza z numerem osiemset osiemdziesiątym Przemysław Chmielewski. Jest na drugim miejscu. M K S Moc Wrocław teraz zawodnik Zawiszy przyspieszył. Zielona Góra na miejscu trzecim, Polonia Warszawska na piątym chyba teraz. Zawisza, Zielona Góra, M K S Moc Wrocław. Taka sytuacja jest w połowie trzeciej zmiany. I już wychodzą następni zawodnicy. osiemset osiemdziesiąty dziewiąty numer to Dawid Rumiński z Zawiszy. Dalej mamy z Zielonej Góry, nie widzimy numeru, trzydziesty dziewiąty z Wrocławia. To będzie Maciej Skrzypiński. pięćset dwudziesty ósmy Rafał Stachowski z Gwdy. Zawisza, Z L K S Zielona Góra, M K S Moc Wrocław i Gwda Piła.
Zawisza ze sporą przewagą.
Czarny odbierał
Pozostałe cztery sztafety będą miały trudno dogonić tamtych najszybszych. Gospi Zawisza i dwieście pięćdziesiąt do mety. Z L K L Zielona Góra i przyspieszający zawodnik w Piła. M K S Most Wrocław z początku w przodzie, teraz na czwartym. Czy to będzie najszybszy bieg sztafetowy? Zobaczymy po zakończonych wszystkich trzech seriach. Zawisza Bydgoszcz sto metrów, ale maleje przewaga. Z L K L Zielona Góra. Atakuje zawodnik w zielonej koszulce. I wyprzedza. Zobaczmy, jaki to numer. pięćset jedenaście Z L K L Zielona Góra Zawisza, Most Wrocław Piła. pięćset jedenasty numer Mateusz Furman.